Wymiana pompki paliwa. Mini Cooper w ogóle jest martwa. I pompka złożona. Tu jest stara. Poskładane wszystko jak w oryginale. Ja sobie zawsze przed rozbieraniem tego kosza, żeby wyjąć silniczek, robię zdjęcia z wielu stron takiej pompki, bo później jest zastanawianie się, gdzie co szło, gdzie co jak było. Więc fajnie jest sobie zrobić fotki tego. Robię sobie z różnej perspektywy, z tej, z tej, od góry, żeby widzieć nawet kąt tego węża jak był, bo później, żeby go nie założyć jakoś inaczej i naciągać. Ta jest w miarę prosta do rozbierania akurat w tym Mini Cooperze. Nie jest jakaś to filozofia. Dobra, idziemy wkładać do auta. O, i tutaj mamy na tej zasadzie, że przewód jest zapięty w środku. Nie zapinamy tu przewodu, jak zazwyczaj jest, że tu się zapina przewody. Tylko tu jest w środku i przewód, i kostka, a ten szary to od czego nie wiem. I odpinałem tylko te dwa. A, to jest jakiś przelew pewnie. I zapinamy tutaj, czyli to. Tu jest kostka od pływaka, te zielone. Wkładamy i odpalamy. Musi odpalić, bo pompka była martwa. Sprawdzana była na krótko. A, już wiem, do czego był ten szary przewód. On się tam wpina. Ale był wypięty, jak wyciągałem tą pompkę, bo ja go nie odpinałem. O, tutaj. Nie wiem, czy uda mi się to nagrać. O, tutaj. I pompka zakręcona. Idziemy odpalać auto. O, od razu odpaliła. O. Wymiana termostatu. Rozpołowił się. Ford Galaxy 2015. Termostat wymieniony. Ten się tak rozupał. Podobno to wada w tym modelu, w tych silnikach. Mała kraksa się stała. Urwało drążek kierowniczy. Prawdopodobnie amortyzator skrzywił, ale na razie wymienię drążek. Założymy koło zapasowe, bo to co było jest uszkodzone i zobaczymy, co się będzie działo.
I drążek wymieniony. Na razie chcemy właśnie wrzucić koło na sztukę, zobaczyć co będzie, bo mam wrażenie, że jest krzywy ten amortyzator. Opona jest rozerwana, wyjęliśmy zapas, żeby założyć zapas, bo pełnoprawne koło jest zapas stalowe, ale normalne koło, nie dojazdówka. No i <laughs> chcę zakładać koło, a koło w bagażniku było na 5 śrub, a tu jest na 4. Trzeba coś wykombinować, zaraz jakąś oponę na sztukę założyć, bo pan sobie jutro ma zamówić już dwie właściwe, takie, żeby były ok, ale na dzisiaj, żeby móc to zbadać, ruszyć tutaj, przejechać kawałek, zobaczyć, czy będzie wszystko ok. No wiadomo, zbieżność do ustawienia. Postarałem się tak ustawić w miarę na oko po starej śrubie, ale no to wiadomo, i tak będzie do ustawienia. Ale na razie założyć koło. On już na pewno będzie jezdny, bo zakładałem to koło, to uszkodzone, więc opona tu nie obciera o amortyzator. Więc staramy się teraz, żeby ktoś nam tylko wrzucił oponę, jakąś sztukę, założyć koło i zobaczyć, czy to w ogóle jedzie, czy koło nie stoi krzywo. Bo tak mam wrażenie, że jest krzywy.
A to on tędy wychodzi, tak?
Tak, bo ja już wyciągałem, albo tak delikatnie właśnie wchodzi, bo wyciągałem w takiej.
Zmieści się tędy? To on taki malutki jakiś mi się.
Nie, no to rozrusznik to zazwyczaj nie jest jakiś ogromny.
Teraz to wszystkie napierdzielone tak
Ale to ten to jeszcze jest taki w miarę fajny, powiem panu. W niektórych tych samochodach to
gorzej.
o, dużo gorzej. Ten to jest taki znośny, że tak powiem.
I BMW odpaliło, udało się odblokować blokadę kierownicy. BMW X5 E70. Dostałem zgłoszenie, że brak jest ładowania. Przyjechałem na awarię, okazało się, że pasek luźny i rolka skręcona z tym leżała sobie tam na dole i urwała się tu śruba. To jest śruba dolna od alternatora. To jest oczywiście tu razem i tu się wkręca rolkę prowadzącą paska. Już nie jestem przy aucie, bo pojechałem po części organizować i nigdzie nie mogę takiej śruby znaleźć z używki. Nowe na jutro. Nigdzie tego na półce nie ma. Tam był nowy alternator. Znaczy może nie nowy, ale na pewno zmieniany, bo był z zamiennika z firmy AS. Więc pewnie ktoś przekręcił tą śrubę za mocno, no albo po prostu się urwała ze starości. Więc czekanie na jutro raczej jeszcze za jeden na jeden szrot, ale czarno to widzę. Wkręcimy śrubę, założymy rolkę. Też już jest nowa. Rolka akurat była. Pan poprosił, żeby nową założyć. No i założymy i powinien samochód dalej śmigać. I mam już śrubę. Składamy BMW. I wszystko śmiga. Pojechał pan na próbę. Składam narzędzia. No i BMW już naprawione. Pan zrobił próbę. Będzie śmigać dalej. Przyjechałem do awarii brak ładowania w Fordzie Connect i ucięło tu przewody z tej kostki do alternatora. Rozbieram ją i powolutku dolutuję tu kable. Dolutuję kable tam przy aucie i będzie chodzić. Nie mam takiej kostki z kablami dłuższymi, bo bym od razu tu dolutował. Tu były na równo ścięte, bo był jeszcze taki plastik. O. Myślałem, że mi się uda dolutować bezpośrednio, ale muszę wyciągać te konektorki. Już rozkminiłem jak. Lutuję, wkładam.
Zapnę kostkę i ładowanie będzie z powrotem. No i wtyczka już prowizorycznie naprawiona. Tu kolory musiałem pozmieniać, bo nie miałem takich kabli jak tam były, ale sobie pozapisywałem, który gdzie idzie. No i trzeba by tą wtyczkę dokupić i wymienić, ale na razie będzie działać. Dzisiaj już nigdzie jej nie dokupię. O. I teraz przylutuję te kable tutaj. Wepnę kostkę i musi działać. I teraz według mojego schematu z notatnika przylutowuję, bo tu było widać kolory tych kabli, więc wiem, gdzie który idzie. Na luzie, żeby był. Żeby był na luzie. Tak, tak, tak. I już mam nowy kabelek cały, nowe kosteczki. Podjadę panu jutro wymienić, żeby było zrobione porządnie. Działa oczywiście to moje lutowanie, ale zaleciłem i pan też mówi, żeby założyć tak jak ma być. Oryginalnie, ładnie, żeby tam nie wracał problem. Nie powinien po tym lutowaniu, ale to będzie dużo pewniejsze. Szybka robota. Linka ręcznego się zerwała w wózku widłowym. Wyjąłem już ją, bo zblokowało hamulec. Ona idzie tutaj i tam. O. I tam tak niefartownie To się zsunęło i zblokowało tak, że jedna ta łapa była wciśnięta. I trzymał i nie chciał za bardzo jechać, no bo wiadomo, to jest hamulec. O! Udało mi się to spreparować. O! To wypadło. O. I działa, są już równo. Sobie nożnie to wszystko działa. Tak, wtedy działa. Jak zrobię to ręcznie tu, gdzieś tak niefartownie zblokowało. O, jak samo jedno nacisnę, to jeden hamulec, to się dzieje tak właśnie. Ale jak to już włożę na miejsce, to już działa. Hamulec puścił. Czyli jak się naciska oba naraz, to jest ok, ale spada jak się naciśnie jedno. I ta linka widocznie pociągnęła tak, że jedno nacisnęła i zblokowało. Ale teraz jak widać są już równo i na razie będzie to działać. Tyle miałem zrobić, rozblokować go. Dalej nie wiem, czy jakieś kroki będą tu podejmowane, czy będę tu coś patrzył. To zobaczymy. Ale na razie rozblokowałem.